Co to znaczy uwolnienie zniewolonych?
Co to znaczy uwolnienie zniewolonych? Ja tutaj wcześniej tłumaczyłam ludzi, co to znaczy, że, może, że każdy człowiek może być tak naprawdę zademoniony, bo różnego rodzaju rzeczy spotykają się, ludzi spotykają w ich życiu. I to są rzeczy, które często są spowodowane przez demony. Różnego rodzaju sytuacje otwierają nas na działania demonów. Ludzie chodzą do wróżek i, to, i często otwierają się w ten sposób na działanie demonów. Parają się okultyzmem, rozmowami, przywoływaniem duchów. Lęk otwiera cię na to, że diabeł może działać w twoim życiu. Są przekleństwa pokoleniowe, ktoś na przykład kogoś przeknie, są różnego rodzaju czary, a jest też to, że ludzie się parają różnego rodzaju rzeczami, które otwierają ich na działanie demonów w życiu. I diabeł jest realny, tak samo jak Bóg jest realny, bo diabeł i ta jedna trzecia aniołów, która za nim poszła z nieba, działa tutaj na ziemi i potrzebuje ciała, żeby się manifestować. I jeżeli ktoś potrzebuje uwolnienia, to kładę na niego ręce i mówię: w imieniu Jezusa, wyjdź duchu nieczysty z jego życia. I ludzie zostają uzdrowieni.